Chyba zżera go trema.
Wow, Rakitic to chyba nie umie strzelać trochę.
Nie pomylił się. Pewny strzał w jego wykonaniu.
Uwaga.
Ale pewnie
Aj, zamkniętymi oczami broniłem. Chłopcy, nie wyzywajcie się.
trafia. Piłka wpada do siatki.
Powiem wam, że on będzie strzelał dokładnie w tą samą stronę, co ja.
Aj,
<laughs>
widać było, że nie wytrzymał obok
Głupia Marsylia.
Nie ma gola.
<gasps> Co on zrobił?
Efektowna ale zupełnie nieskuteczna.
<laughs> Ale okno, uuu. Przychodzą mi wiadomości. <laughs>
Mogą rozstrzygnąć się losy spotkania.
Paraolimpiada to jest jakaś.
Pod warunkiem, że wykorzystają ten rzut karny.
O chuj, ile siły.
Poprzeczka i zabrakło dosłownie kilku centymetrów.
Nie weszło to.
Ależ presja współczuje temu chłopakowi. Jeśli spróbuje, jego drużyna zejdzie z boiska pokonana. A i mierzył piłkę w rękach, ale jest gol! Był bliski obrony.
Coś się dzieje w tym meczu, kurwa.
Wytrzymał do końca. Znakomicie strzelił.
Nie no, ale tak typa ścisnąć i karne.
Się losy tego meczu, czy uda mu się uratować drużynę przed porażką.
No nie.
Pewny strzał. Nie dał bramkarzowi żadnych szans w tym uderzeniu.
Nie banujcie go. Ważne, że nabija widza, jest dobrze.
Znakomicie wykorzystana jedenastka. Nie pomylił się i piłka
Me pasa a la kiełbasa. Don't speak English if you wanna stay here. Because your
Umieszcza piłkę w siatce.
language is really, really annoying and I don't really know what you just say.
Zimną krwią wykorzystuje ten rzut karny. Nie dał szans bramkarzowi. Kapitalnie go pokonał. Losy tego spotkania zależą od tego rzutu karnego.
<laughs> Mam dwadzieścia sekund opóźnienia na streamie, a ty mi mówisz, że w lewo. No nie, kurwa!
Spokojnie na bramkę. Ależ opanowanie tego zawodnika. Niesłychane.
Gol?
Czy będą się cieszyć ze zwycięstwa po tym rzucie karnym?
Kurwa.
Coś się to pudłuje.
Nie zachował zimnej krwi.
O chuj, jaka burza. <laughs>
Pewnie wykonana jedenastka.
Ja pierdolę.
Bramka.
Ej, to się, to się nadaje na YouTube'a ten mecz.
Presja uderzenie. Jego zespół zejdzie z boiska pokonany.
No nie.
Pewny strzał w jego wykonaniu.
O, Casillas strzela, nieźle. O kurwa, trochę nie trafił.
Ależ pewnie.
Brawo, brawo, brawo. Ale presja współczuje temu chłopakowi. Jeśli skutkuje, drużyna zejdzie z boiska pokonana.
O, u niego też Casillas strzela.
Wyczuje niebezpiecznie.
No, jaki debil se kurwa wpił.
Nie utrzymał piłki na ręce.
I co? I od nowa idzie.
Trafia.
Piłka do siatki. Ważą się losy tego meczu.
Kurwa, teraz ławka rezerwowych powinna strzelać, co jest?
Czy uda mu się uratować drużynę przed porażką?
No nie!
Wytrzymał do końca.
<laughs> Godzinę. Ej, znowu Modric, a nie, to był Rakitic.
Pewny strzał.
Nie dał bramkarzowi żadnych szans w tym uderzeniu.
Kurwa, muszę to obronić, no muszę. Jest! Jebany!
Ladies and gentlemen, we hope you've enjoyed your day here. Have a safe journey home.
Trener, trener. Ale picko, kurwa. No ale no, zobaczcie na same statystyki w meczu. Może są dobre, nie wiem. No, sześćdziesiąt do czterdziestu. Ja pierdolę. Ale to te rzuty karne się nadają, nie? Szkoda, że nie mam za bardzo jak tego wyciąć.